Yo, ja jestem VIVO, oczywiście. Subskrybujcie kanał z dzwoneczkiem, żeby nie przegapić żadnych filmów. Łapki w górę. I to jest już niestety ostatni odcinek z tej mapki. Miłego oglądania. A nie, coś słyszałem. A przez do kanalizacji. Ojej, jak to musi śmierdzić. Ten musi się umyć. No nie no. Chwila. Hello, no. Szybciej. Szkoda, że to nie jest 1.13, ten przepłynął pod spodem. Dawaj, dam radę, dam radę, dam radę. Uuu, dawaj, no, dawaj, dawaj, no, wiedziałem, że dam radę. Teraz prawo, lewo, dawaj prawo. Aha. Świetnie, to lewo. Najwyżej podzielę. Nic. Dobra. Jest! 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 Respekt plus. No wiedziałem, że tutaj jest wyjście z kanalizacji. Muszę wrócić do domu. Oj. Ja cię. Do domu. Dobra, to dobra. To widzimy się w domku. O, tak, rozmawiamy. Witam. Cześć. Może pan poratować złotówką? Złotówkę nie dawaj, daj złotówkę. Proszę. Dziękować będę z ciebie ludzie. Dobra, wracamy. Nie, nie rzucaj piłką. Muszę szybko spakować się i kupić sobie nowe mieszkanie, aby policja mnie nie znalazła.
Musisz zebrać do łóżko, łóżko, telefon, dwa mięsa kurczaka. Jak? Łóżko, telefon. Gdzie jest mój telefon? To jest z pierwszego odcinka. Telefon, dobra. Bierzemy wszystko. Bierzemy wszystko. Nie wiem, no kurczak. Bierzemy. Dawaj, dawaj szybciej. A może ja mam kurczaka? Nie. Jeszcze raz. To tak. Mięso kurczaka są nad lodówką. A, jaki koks telefon? Nie no. Kozak telefon masz, no. W rzeczywistości mam inny, ale ten też jest fajny. Telefon, dwa mięsa A, nie, nie, jest wszystko, dobra. Halo, no. Co, czegoś nie wziąłem? To tak, jeszcze raz. Łóżko jest, telefon jest, no jest kurczaka są nad lodówką. Musisz zabrać do EQ. No już. I pogląd jeszcze na moją diabło chair. Panie Żulu, musisz mi pomóc. O, w ogóle dam wam ciekawostkę. Jak jeszcze tego nie wiecie i budujecie parkour, nie? To fajny etap będzie taki, że trzeba kliknąć to, kliknąć to, być wyżej i wtedy szybko podskoczyć na następny blok. Bo klikasz, to to cię podnosi. Rozumiecie? Albo windę można z tego zrobić w sumie. Coś w tym stylu. Może coś tu jeszcze mam? Nie no, wszystko tu zabrałem. O, węgiel. Węgiel może wrzucić. Do tego. Halo. Wszystko.
Okej. Muszę zabrać do eku. Łóżko, telefon, dwa kurczaki. Okej, mam wszystko, już mogę szukać nowego mieszkania. Jadę. Jadę i jestem w nowym mieszkaniu za 50 tysięcy złotych. Trochę dużo. Skromniutki domek, ale fajny. Ale policja mnie tu nie znalazła. Zobaczcie, co by tu porobić najpierw. Rozpakuj się, zadzwoń do kogoś. Rozpakuj się. Rozpakuję się najpierw. Jak do kogoś zadzwonię, to policja mnie może namierzyć. Trzeba by się rozpakować, muszę odwzorować wzór. Okej. Etapu. O jać. <laughs> Siekierka. Będzie lepsza do obrony. Okej, telefon zamiast tego. Siekierka na drugim miejscu, pieniążki. Emerald. Emerald zmieniła nazwę w ogóle. Okej, mamy uporządkowane. Siekiery trzeba będzie na pewno. Okej, zacznijmy tak. Jakby się byłem przed jakąś policją, to mam już czym. Okej. Nie było kolorowania w sumie jeszcze. Okej. I rozpakowane. To która jest już godzina? Już 15. Nieprawda. Zaraz mecz Polska-Francja. Siadam przy telewizor i zaczynam oglądać. Telewizor. A, usiądź. Oglądasz mecz. I uwaga, uwaga. I gol! Jej! Po meczu niespodziewanie mnie do drzwi zadzwonił. Już idę. Ciekawe, kto przyszedł na pewno. A tam to łóżko się mi bardziej podoba. Chwila, mam nowe, to samo łóżko. Otwórz drzwi. No nie wiem, czy ja powinienem drzwi otwierać policjantowi, jakby po wyjściu z więzienia, ale no. <laughs> Dzień dobry. Witam, czy pan VIVO Kozibąk? Tak. Musimy coś wyjaśnić. Nie dzięki. Chodzi o to, że uciekłem z więzienia? Tak. Lekarz, który zgłosił pana na policję, był wszystkiemu winny. A to oznacza, że był pan niewinny. No właśnie, ale jak to się stało, że jestem winny? Już wyjaśniam. Do tego lekarz przyszedł matka z synem. Syn był chory na ospę. Lekarz chciał podać mu fler, no wiecie co? I wyczytał, że ten lek nic nie zadziała na ospę. I zgodziła to na policję i reszta już się wyjaśniła. Jak dobrze, że wszystko ma szczęśliwe zakończenie. Owszem, lecz nie wszystko. Tak, coś jeszcze? Musi pan pojechać ze mną na komisariat i wyjaśnić całą tę sprawę. Dobrze. Sobie to maksymalnie godzinkę. Dobrze, możemy jechać? O, telefon dzwoni. Halo? Cześć, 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 synku. Tata wybudził się ze śpiączki, dobrze. Już prawie wszystko z nim dobrze. O, to super. Okej. Na komisariacie wyjaśnił wszystkie sprawy, twój tata wyzdrowiał i wszystko zakończyło się szczęśliwie. Dziękujemy za przejście naszej mapy. Autorzy Faski i Pixel, pozdrawiam was bardzo serdecznie, chłopaki. Bardzo fajna mapa i komu się spodobała nasza mapa, to zostaw diamenta na Minecraft. Zostawcie diamenta, je była mega bardzo fajna, mi się bardzo podobała. <clears throat> I to już będzie koniec odcinka. I żegnam bardzo, bardzo serdecznie. Może jeszcze zobaczymy. Wow, to się napracowali nieźle. Wszystko sobie obejrzyjmy. <laughs> O. O, a to po co? Okej, nieważne. Tu dom stary. Ale dom. Gdzie jest nowy dom? Tu więzienie. Czyżby? Ty, tu nawet nie byłem. Redstone bloki, chłopaki, nie wiem, no. Poważnie. Gdzie jest... A może czekaj, Game Mode 3. Wszystko wam pokażę. A to jest ten etap, rozpakowanie się. A to... No nie zauważyłem, że są coraz mniejsze pokoje. Co to jest? Chwila.
Z głową dedykacją dla... Okej, jeszcze sobie tu przejdziemy. Game 1. Główną dedykacją dla Pixel, Fexi. Aha. A, chwila. Pixel pomocnik, autorzy mapy, Fexi główny autor. Okej. Testerzy mapy. Bartelix i Ryzen, coś się, jak dla mnie, niezbyt się spisaliście, przepraszam. Okej. Akili LJPL. A, główna dedykacja. Roxembe, Noli... Kili, LJ, Nolik, Roxembe. Powrót. A, oceń mapkę. Skala 1 do 10. Myślę, że 9 za te niektóre błędy, że nie mogłem zrobić bloku, ale bardzo, bardzo fajna mapka. Róbcie dalej. Końcowe info, osoby. Info. Dzięki za przejście naszej mapki. Zostaw diaksa na Minecraft mapy. Wejdź także na nasze profilowy profil Fexkiego, Fexki 23, profil Pixela i Pixel. Linkujemy. Osoby. A, to jest to, tak, już byłem. Bardzo fajnie. Szkoda, że mnie nie ma. I końcowe info i zakończamy mapę. Zakończ mapę. I zakończ końcowe info. Zobacz mapę. Nieźle, nieźle. Się napracowaliście, chłopaki. Było nie zaczynać w kolor, no. Dobrze, no to to będzie na koniec dziś tego odcinka. Żegnajcie!